Obnażamy popularny mit, że nasz wszechświat to gigantyczny komputer, a my jesteśmy tylko postaciami w grze. Ale co, jeśli ta fascynująca koncepcja, zakorzeniona w filozofii i popkulturze, ma fundamentalną wadę? Czego ludzie nie wiedzą o teorii symulacji? Nowe obliczenia sugerują, że można ją przetestować w sposób naukowy. To już nie jest tylko science fiction. To jest fizyka kwantowa. Przez dziesięciolecia idea symulacji wydawała się czystą fantastyką naukową, aż do momentu, gdy fizyka zaczęła zadawać prawdziwe, weryfikowalne pytania. Zespół z Uniwersytetu Kolumbii Brytyjskiej pod kierownictwem doktora Mira Faizala twierdzi, że matematycznie udowodnił, iż pewne aspekty rzeczywistości są nieobliczalne. Oznacza to, że ich zachowania nie da się przewidzieć ani odtworzyć za pomocą żadnego algorytmu, bez względu na jego zaawansowanie. To tak, jakby próbować zapisać nieskończoną liczbę pi na skończonym dysku twardym. Jest to fizycznie niemożliwe. Jeśli ich teoria jest poprawna, żaden komputer nie byłby w stanie ich odtworzyć. To bezpośrednio podważa twierdzenia, że grawitacja kwantowa to tylko wyrafinowany kod. To podważa twierdzenia, że sama tkanka wszechświata to tylko kod. Czy to ostatecznie rozstrzyga debatę? Nie do końca. Nauka wciąż bada i poszukuje dowodów, ale to znacząco odwraca sytuację. Nasz wszechświat może być o wiele dziwniejszy i bardziej złożony niż jakakolwiek symulacja, jaką możemy sobie wyobrazić. Więc następnym razem, gdy spojrzysz w gwiazdy i zastanowisz się, czy życie to program, pamiętaj, że niektóre fundamentalne prawa natury mogą na zawsze opierać się cyfrowej symulacji.